Mikołaj, powiedz mi, dlaczego w ogóle zabrałeś psa Sylwii? No bo rozstaliście się, ona się opiekowała tym psem, pies był u niej. Bo się wydawało, że krzywdy pies nie ma, a w którymś momencie ty się decydujesz na to, żeby tego psa jej zabrać. Dlaczego?
Nie, złą narrację znowu, włączasz narrację taką, jak mówi Sylwia. Nie zabrałem jej psa. Nigdy nie zabrałem nikomu niczego, nie ukradłem, nie zabrałem żadnego zwierzaka. Sytuacja była następująca. Kiedy to pod koniec sierpnia, któregoś dnia przywiozłem Oreo Sylwii, ponieważ była moja jakby zmiana opieki nad nią, Sylwia, to był 25 sierpień, dała mi prezent, w którym na urodziny, ponieważ 27 sierpnia mam urodziny, w którym to znalazło się tam jakiś alkohol.
Czyli rozumiem, że wcześniej opiekowaliście się rotacyjnie, pomimo tych rozstań, schodzenia, rozchodzenia, rotacyjnie opiekowaliście się Oreo.
Tak, rotacyjnie w bardzo taki naturalny sposób, jakby nie było, że od poniedziałku do niedzieli, czy tam od, nie wiem, raz na miesiąc, czy cały miesiąc, tylko po prostu opiekowaliśmy się w ten sposób, że sobie pomagaliśmy. Uważałem to za normalne, naturalne i fajne, bo jeżeli ona potrzebowała pomocy, pomimo tego, że nie wiem, nie byliśmy już razem, przynajmniej ja tak zakomunikowałem już wcześniej, Sylwia się z tym jeszcze nie godziła, mówię, nie widziałem w tym żadnego problemu, ponieważ uważałem, że Oreo jest ważniejsza niż nasze kłótnie. No i sytuacja była następująca, że któregoś właśnie dnia, właśnie 25 sierpnia była jakaś, ustaliliśmy, że ja jej odwożę psa i wtedy dostałem od niej prezent. W prezencie był jakiś alkohol, były słodycze, były jakieś dwa upominki i były życzenia i była kartka A4 zapisana z listem do mnie. Wygląda w ten sposób pismo Sylwii, w którym na przykład pisze mi, że kocham cię i tak naprawdę tylko dlatego zdecydowałem się napisać to wszystko bez jasnej informacji, co dalej, nie umiemy ruszyć do przodu. No i tutaj było jeszcze dużo, dużo rzeczy. Wiem, że nadal mnie kochasz, Mikołaj. I na koniec... O Jezu, to mi spadło. Mhm. No i na koniec tutaj były jeszcze też jakieś tej rzeczy, właśnie to, co mówiłem, że nie kłamię, tak jak mówiłem, że były wyznania miłości po prostu w tym liście do mnie. Generalnie list jest bardzo obszerny i tam wiele rzeczy jest o tym, co było u nas w związku, natomiast ja też powiedziałem tak, widziałem, że tam jest list. Odpisałem też Sylwii, żeby było wszystko cacy. Już to też mogę wam zacytować, żeby nie było, że znowu gadam, a jest słowo przeciwko słowu. A, tutaj też jest fajna rzecz, którą będę chciał przeczytać odnośnie tego, to może na początku to zrobię. Odnośnie tego, w jaki sposób Sylwia traktuje psa.
Pamiętasz, jak byliśmy umówieni któregoś razu, mieliśmy mieć wywiad ostatnio właśnie tutaj, bodajże to było na temat One Night Squad, tak? Siedzieliśmy troszkę w innym miejscu i wtedy była moja zmiana właśnie z oreo. Ja się opiekowałem oreo. I o, mam, super. I Sylwia była gdzieś tam, nie wiem, jakieś robiła sobie włosy czy coś i Sylwia do mnie pisze tak. Niedługo kończę tu z włosami, ale laska się trochę grzebie. Możesz zostać 15 minut dłużej z oreo? A ja piszę, tak średnio, bo na wywiad umówiony jestem. A ona, dobrze, to zostaw w BioBrain, pani uwielbia oreo, a ja będę jak najszybciej. A ja mówię, psa w sklepie mam zostawiać? Co ty oszalałaś? A ona, nie, jestem dogadana z tą panią, uwielbia oreo, zostaje sklep, bo jesteś złośliwy z wywiadem. A ja jej odpisuję, nie jestem złośliwy, to ty jesteś po prostu niepunktualna. Na to ona, uwielbiasz problemy. Dobrze, jeżeli pies przez 15 minut jest problemem, to podjadę tam, gdzie masz wywiad. A ja napisałem, a ona podaj adres, a ja, ty je tworzysz, byłabyś na czas, to nie byłoby problemów. Dzisiaj byłem u ciebie punkt 10. Niestety uwielbiasz problemy. Przepraszam, że dałam ci oreo, więcej nie będę tworzyć takich problemów, wyślij adres.
Mikołaj, tutaj bardzo wchodzisz...
Sekundkę, to jest bardzo ważne jeszcze. A ja napisałem, problem masz z punktualnością i odpowiedzialnością. Oreo to nie problem, to cudo. No a ty to ty. Poczekam chwilę, powinienem zdążyć na 15:30, jeśli się wielce nie spóźnisz.
Tutaj bardzo wchodzisz w szczegóły już.
No pokazuję przykład tego, w jaki sposób Sylwia traktuje psa, że jeżeli nie ma go gdzie zostawić, to nawet go zostawi w sklepie. To jest sklep z jakimiś tam artykułami, nie wiem, no to tak samo jakby zostawić psa w żabce przy Biedronce, bo pani Hania z obsługi zna psa. No to jest jakiś absurd.
Ale to też potwierdza, że wy tym psem opiekowaliście się wspólnie. To jest jakby...
Otóż to, no, mam takich rzeczy mnóstwo. Ja to tylko podaję jako przykłady tego, żeby ludzie w końcu zobaczyli, że wszystko, co mówię, ma podstawy. Ja oczywiście nie na wszystko mam dowody, tak? No bo powiedzieli, że będzie to za bardzo creepy. Natomiast na to, co mówię, staram się mieć właśnie podstawy, żeby później nie zostało mi zarzucone kłamstwo. Bo Sylwia powiedziała, że to są tylko słowa, że u Mikołaja to są tylko słowa. Mam to słowa są potwierdzone, nie wiem, rozmowami, pismami, rzeczami, które, nie wiem, wyciągami z kart, paragonami, etc., etc. Tego jest mnóstwo. Ja mam przy sobie tutaj tylko te rzeczy, które wiem, że mogę użyć, bo one już nie poszły, powiedzmy, w tok sądowy, którym Sylwia się tak chwali, że najbardziej mnie rozśmieszyło, że został przydzielony sędzia do sprawy. Gdzieś tak powiedziała w wywiadzie chyba teraz z Pomponikiem, gdzie stała no już lekko, no czy dosyć mocno podchmielona i to niekoniecznie musiał być alkohol, ale dobra, nieważne, bo to będzie, że znowu się tam przypruwam. I powiedziała, że został przydzielony sędzia do sprawy, gdzie no
Znaczy, wiem, że masz wiedzę, jeśli chodzi o te sprawy sądowe, bo twój tata jest chyba prokuratorem, byłem z tego, co słyszeliśmy, ale chciałem zapytać o coś innego. Czyli rozumiem, że opiekowaliście się nim na zmianę, aż w pewnym momencie Sylwia powiedziała, że stop.
Tak, dokładnie. Sylwia powiedziała stop w momencie, kiedy to ja napisałem jej wiadomość, że nie chcę czytać też dokładnie wiadomości, natomiast ci pokażę, żebyś też potwierdził, że taka wiadomość miała miejsce, w której to jej piszę, że po prostu już no nasze kontakty no już nie będą prywatnie takie, jak były wcześniej, czyli że po prostu kończymy relację. Starałem się to zrobić. Kurczę, mam teraz tego jest tyle, że naprawdę ciężko mi będzie to znaleźć.
Ale to też nie musisz konkretnie, możesz opowiedzieć o tym.
No, ja tam opowiadałem, tam było w ten sposób, że ja powiedziałem, że już nie wierzę w jej przemianę, że to, co napisała na początku listu, tam zacytowałem nawet to, że to, co napisała na początku listu, czyli że możesz to uznać za chwilę słabości, wolę walki, jak chcesz, kocham cię i tak naprawdę tylko dlatego zdecydowałem się napisać to wszystko, to napisałem jej, że niestety, ale nie zmieniło się nic od tamtego czasu do momentu, kiedy dała mi ten list. A mówię, a retoryka się twoja zmieniła. To znaczy, że po prostu uznaję to za chwilę słabości i niestety musimy się rozejść jako my, jako ludzie. No a Sylwia wysłała mi wiadomość, w której napisała, że w takim razie ona ucina wszystkie kontakty moje z psem i z nią i tyle. Na to kiedy ja odpisałem jej, że nie możesz mi ucinać kontaktu z oreo, nie rób tego, bo to bez sensu, już to nie doszło, bo byłem zablokowany wszędzie, wszędzie. No i wtedy pojawiła się sytuacja taka, że mówię, co robić. Już nie będę robił drugi raz czegoś takiego, kiedy to raz publicznie, nie wiem, czy to w wywiadzie z wami, z tobą, powiedziała, że ja ją stalkowałem i nachodziłem, kiedy to któregoś razu zaginęła na imprezie, że nie wiedziałem, gdzie jest, nie mogłem się z nią skontaktować, a ona przyjechała ze swoim przyjacielem, no już tak ledwo co oboje, musiała go w ogóle prowadzić za bark do domu. Kiedy ja do niej zadzwoniłem, to powiedziała, że ona musi zadbać o, i tutaj wymieniła jego imię, i ona teraz nie ma czasu ze mną rozmawiać, a jak będę stał, to powie, że ją stalkuję i że ją nachodzę. Dlatego powiedziałem, że już więcej tego nie zrobię, żeby nie popełniać tych samych błędów. I zgłosiłem się do adwokata. I pomyślałem, w jaki sposób to możemy rozwiązać prawnie, bo skoro my nie możemy się wymediować, tak, no to musimy to zrobić drogą prawną. I była taka historia, że prawnik napisał mi pismo, które było gotowe do wysyłki. Natomiast ja stwierdziłem, że nie chcę, żeby wszystko schodziło na tory prawne, że to jest bez sensu. My chyba jesteśmy na tyle dorosłymi ludźmi i możemy się dogadać, że po prostu obejdzie się bez tego. Dlatego któregoś dnia, mówię już pal licho, zdecydowałem się i przyjechałem pod Sylwii blok. Mówię, może trafię, że będzie z nią, z małą na spacerze. Tak się stało. No mała podbiegła do mnie, oczywiście jak zawsze na mój widok się posikała ze szczęścia, bo ona tak miała, nie wiem, teraz już chyba tak nie miała, bo ja tego nie widziałem. Przez to, że chyba więcej czasu ze mną przebywała, no ale nieważne. No i tam coś poruszyłem sprawy prywatne, oczywiście wszystkiego Sylwia się wypierała, co niestety ma później potwierdzenie, gdzieś tam mnie posądzała o to, że ja piszę z dziewczynami, a to co ona robiła, to już nawet nie chcę mówić, bo to jest wstyd dla kobiety.
Ale powiedziałem jej, słuchaj, nie możesz mi odcinać kontaktu z psem. Ja wiem, że uraziłem twoje uczucia, ja wiem, że jesteś na mnie zła i tak dalej, bo ty chciałaś, bo mi wyznawałaś miłość, a ja jakby no, odrzuciłem to, ale nie możesz tego robić. Na co ona tam powiedziała, że coś tam zastanowię się, ja też nie chciałem być jakiś nachalny, bo mówię, no jakby presja niczego nie zrobi. Ona poszła do domu, ja do niej zadzwoniłem, powiedziałem, czy mogę wziąć chociaż, nie wiem, na chwilę Oreo, z nią spędzić czas po prostu, bo miesiąc jej nie widziałem, bo poprzez to, że poblokowała mnie wszędzie. No to zaprosiła mnie do siebie na górę, wziąłem psa z całą wyprawką, pojechałem do siebie, później pojechałem z Oreo do znajomego, siedzieliśmy sobie i dostałem telefon.
Ale zapytam jeszcze, bo tutaj Sylwia nam mówiła, że tak naprawdę wypłakałeś, wyprosiłeś to, żeby wziąć psa od niej. Pożyczyć chociaż na chwilę, że byłeś w strasznym stanie, tak?
Tak, no Sylwia dużo rzeczy mówi i niekoniecznie one są, tak jak zresztą już widzisz na toku naszej rozmowy, niekoniecznie są zgodne z prawdą. Więc to jest kolejna nieprawda. Ja się tylko i wyłącznie puściła mi łezka, jak się do mnie tulił pies i po prostu wiedziałem, że się stęskniła i się za nią stęskniłem i trochę mi po prostu łezka pociekła, ale nie z tytułu tego, że ja się, nie wiem, przed nią otwierałem i mówiłem, że jest coś, nie wiem, coś mi jest nie tak, tak jak ona sugerowała, tylko po prostu przyszedł do mnie pies, no ja się wzruszyłem, bo to jest, nie wiem, no kocham zwierzaka i tyle, tak? Nie wiem, wydaje mi się, że to nie jest żadnym wstydem, bo każdy ma gdzieś tam jakieś emocje i ona jest po prostu dla mnie ważna, a Sylwia wiedziała, że jedyny czuły punkt, w jaki jest w stanie mnie uderzyć, żebym na siłę przy niej został, to jest właśnie pies, tak jak mówiła, że ja jestem z Oreo w pakiecie, jak nie chcesz być ze mną, to nie będziesz z Oreo i na siłę chciała mnie szantażować, żebym z nią był. W pewnym momencie powiedziałem, że nie i musimy to po prostu dorośle rozgadać. I faktem jest to, że Sylwia powiedziała, że mam ją zwrócić kolejnego dnia o 14. Ja się nie chciałem z nią kłócić, mówię okej. Dobra, przyniosłem ją o 14, miałem tak czas zaplanowany, przywiozłem ją do 14, mówię, może jak ją troszeczkę ona, nie wiem, jej te emocje zejdą, to może się dogadamy. Ale tego samego wieczoru, jak siedziałem właśnie u kolegi, ona do mnie dzwoni i monolog krzyczący. I ona, ty chcesz się tylko do mnie zbliżyć poprzez tego psa, Oreo cię w ogóle nie interesuje, nie interesowało cię miesiąc, a teraz chcesz poprzez psa zbliżyć się do mnie. No kiedy ja wziąłem dech, pach, zakończyła rozmowę. Następnie próbowałem do niej oddzwonić. Jeden raz, drugi raz, trzeci raz, kilkukrotnie, bez odzewu. Powiedziała, że nie chce, bo ona idzie spać i tego. No i jeszcze raz tam zadzwoniłem, odebrała i usłyszałem jakiś głos męski w tle. No dobra, no głos męski, okej, nie? I mówię, słuchaj Sylwia, musimy porozmawiać odnośnie tego, że tego samego dnia, co i z nią pojechałem i porozmawiałem o tym, o tej wymienności psa, nie chciałem jej mówić o tym prawniku, ale jak do mnie zadzwoniła i powiedziała mi, że ona nie będzie ze mną dyskutować, bo pies będzie jej, a ja mam jej kategorycznie zwrócić o 14 i więcej go nie zobaczę, to mówię, że pojadę, pogadam z nią i powiem jej o tym piśmie od prawnika.
Pojechałem do niej, wszedłem do góry, u niej był kolega, pili alkohol jakiś tam, mówię, dobra, nieważne, to już nie jest moja sprawa, nie jesteśmy razem, więc mówię, wyjdź, mówię, porozmawiamy o tym. No i ja do niej powiedziałem, mówię, Sylwia, sytuacja jest taka, że jeżeli się nie możemy dogadać i ty dzwonisz mi i mówisz takie rzeczy, gdzie mieliśmy normalnie się w tej kwestii dogadywać, no to dostaniesz pismo od prawnika, nie chcę tego robić, tylko mówię, po prostu się zastanów. No ona tak stała na mnie i mówi, ty jesteś naćpany, wypierdalaj i w ogóle jak jutro oddasz Oreo, to nie będziesz miał z nim więcej kontaktu. Więc ja powiedziałem, że jeżeli tak jest postawiona sprawa, to muszę dać jej ochłonąć i powiedziałem, że do czasu, kiedy ty nie ochłoniesz, ja się będę opiekował Oreo, a choćby jutro, dzisiaj, jeżeli się zdecydujesz na normalne, polubowne rozwiązanie sprawy, będziemy mogli się dzielić tym psem tak, jak zawsze to robiliśmy, tak jak zresztą pokazywałem teraz dowody i sam to stwierdziłeś, tak? No i później była taka sytuacja następnego dnia, o 14 Sylwii, kiedy miałem oddać psa, no ja powiedziałem, że nie będę teraz zdawał, no bo po prostu wiem, że jeżeli mogę oddam, to mogę go nie dostać. O 14 Sylwia do mnie zadzwoniła, ja nie odbierałem telefonu i wieczorem do mnie zadzwoniła, ja sobie tutaj spisałem, które powinienem puścić jakby głosówki. I Sylwia zadzwoniła do mnie, już puszczam. I to jest... Sekundka, to jest pierwsza rozmowa.
Halo, bo wchodzę na posterunek policji na Grenadierów.
Dobrze, wchodź, wchodź. Tym samym, słuchaj.
Dobra, na razie.
No i rozłączyła się. To jest pierwsza rozmowa, kiedy wieczorem siedziałem z psem i ona powiedziała, że jeżeli jej nie oddałem o 14, to ona pójdzie na policję. I powiedziała, że wchodzi na posterunek policji na Grenadierów. No to ja mówię, no wchodź i chciałem coś jej powiedzieć, ona się rozłączyła. Kolejna próba polubownego rozwiązania sprawy przeze mnie. Tutaj przesunę, żeby nie tracić czasu. Z psem jestem, więc tam nie odbierałem, proszę.
Halo?
Halo, cześć.
Gdzie jest mój pies? Bo jest już zgłoszona.
To jest nasz pies.
Co?
To jest nasz pies.
Nie jest, to nie jest nasz pies, to jest mój pies.
Dzwonię do ciebie, dzwonię. Oreo.
I twój papierek, który sobie sfałszowałeś, nikt ci nie da.
Oreo. Dzwonię do ciebie.
Pani Rutkowska, właścicielka hodowli, powiedziała, że sfałszowałeś ten papier, to nie jest jej podpis, więc niestety zostaniesz również posądzony o sfałszowanie papieru.
Dzwonię do ciebie. Dzwonię do ciebie.
Albo mi dzisiaj oddajesz tego psa, albo niestety zostaniesz posądzony o przestępstwo.
Mówię do ciebie, posłuchaj mnie, co do ciebie mówię. Słyszysz, co do ciebie mówię, czy nie? Dzwonię do ciebie polubownie rozwiązać sprawę, żeby nie było żadnych problemów.
Nie, nie słyszę.
Ani z twojej strony, ani z mojej.
Oddaj mi psa. Oddaj mi psa, albo po prostu będziesz osądzony o przestępstwo.
O jakie przestępstwo?
O przestępstwo kradzieży.
Ale ja ci nie ukradłem psa.
Ukradłeś psa.
Jak mogę ukraść coś swojego?
To nie jest twoje, ten twój papierek, który sfałszowałeś, nic ci nie da.
Żadnego papieru nie sfałszowałem.
Dobra, na razie, przyjadę do ciebie z policją, jak już będzie akt oskarżenia.
Sylwia, nigdzie nie przyjedziesz, jeżeli nie chcesz, to nie dostaniesz.
Żegnam.
Dobrze, ale tutaj znowu przewija się ta kwestia tego dokumentu, prawda? Tego, który sfałszowałeś, którego ona nie widziała. To jaki to jest dokument? Jak on się nazywa w ogóle?
Słuchaj, no ja nie mogę o tym mówić, bo to już mówię, te rzeczy są na toku postępowania sądowego, więc nie mogę o tym mówić. Ale no Sylwia mówi, że go nie widziała, ale jest sfałszowany. No jakby to chyba wszystko mówi o tym, jak wiarygodne jest to źródło, tak?
Okej, czyli rozumiem, że próbowałeś się z nią dogadać, ale przez...
Ja bym chciał jeszcze coś puścić, wiesz, bo tu są rzeczy, które po prostu pokazują, jaki to jest człowiekiem, kto jakie miał podejście, tak jak ja mówiłem o tym cały czas.
Halo?
Jeszcze raz dzwonię do ciebie i normalnie chcę z tobą porozmawiać.
Hmm? A ja ci powiem tylko tyle, nie będziemy więcej rozmawiać. Sprawa jest zgłoszona na policję i teraz zależy od ciebie,
To znaczy, ty nie wiesz, ty pewnych rzeczy nie wiesz. Ty pewnych rzeczy, Sylwia, nie wiesz i popełniasz ogromny błąd, no.
zależy od ciebie, czy oddasz psa dobrowolnie, czy będziesz miał sprawę karną i wtedy się spotkamy już w areszcie.
Nie będę miał żadnej sprawy karnej, ponieważ już to skonsultowałem.
Żegnam.
No i rozłączenie. I generalnie tak wyglądały rozmowy o polubownym rozwiązaniu sprawy. Tutaj jest jedna rozmowa, która trwa 15 minut, której nie będę puszczał, bo ona jest bardzo obszerna i się tam wplatają wątki też prywatne, ale byliśmy bardzo blisko brzegu. Ponieważ mówiłem o niej, że ona wie, jak ja kocham Oreo, ja wiem, jak ona kocha Oreo i chcemy po prostu, ja chcę dla jej dobra, żeby ona nie była przerzucana, tak jak Sylwia mi to imputuje, że ja przerzucałem psa z rąk do rąk, co jest w ogóle bzdurą, bo ona cały czas była ze mną. Ona przerzuca teraz cały czas psa z rąk do rąk i nie chciałem, żeby to do tego dochodziło. Dlatego chciałem, żebyśmy my się tym psem normalnie, po ludzku wymieniali. Opieką nad nim, gdzie ona kocha ją, gdzie ona kocha mnie. Ona nas zna najbardziej, bo cały czas z nami żyła. No, ale jak widać, no, Sylwia nie chciała o tym słyszeć. Ja dzwoniłem też do prawniczki, mówiłem jej o tym, mówię, no, że wygląda taka sprawa. No, moja prawniczka była w ogóle zbulwersowana sposobem rozmowy Sylwii, w jakiej to puszczałem, to powiedziała, że jest po prostu w szoku. No ale to już tam jakby opinia prywatna. Natomiast później wystosowałem wraz z prawniczką pismo, kiedy to ja cały czas dalej się opiekowałem psem, kiedy to ona nie chciała dojść do polubownego rozwiązania. Takich rozmów jest kilka jeszcze. I zastosowaliśmy pismo, na które nie dostaliśmy odpowiedzi. Pismo zostało, to ci pokażę, żebyś też wiedział, że to jest normalnie, wiesz, kancelaria adwokacka, tu nie będę mówił co i jak, bo tutaj nikt nie potrzebuje fejmu. Pismo napisane dnia 4 października, wysłane dnia 8 października na poczcie, listem poleconym na adres Sylwii. No i tutaj jest bardzo prosta formułka. Szanowna Pani, jako pełnomocnik ustanowiony wolą Mikołaja Jędruszczaka pełnomocnictwo do wglądu w kancelarii wskazuje, iż mój mandat pomimo nieustannych oskarżeń i pomówień z Pani strony podtrzymuje swoje dotychczasowe stanowisko dotyczące polubownego zakończenia zaistniałego sporu. Mój mandat, kierując się zarówno dobrem psa, który bardzo się do obojga państwa przywiązał oraz zżył, jak również uczuciami pani i swoimi do zwierzęcia, wyraża wolę ugodowego zakończenia sprawy dotyczącej kwestii sprawowania opieki nad szczeniakiem rasy Shih Tzu o imieniu Oreo. Mikołaj Jędruszczak proponuje, aby opieka sprawowana była przez państwa naprzemiennie w cyklu tygodniowym od poniedziałku do niedzieli celem zabezpieczenia interesów obu stron po szczegółowym uzgodnieniu warunków i zasad dotyczących sprawowania opieki nad Oreo. Mój mandat wyraża gotowość zawarcia pisemnej, notarialnej umowy potwierdzającej wszystkie uzgodnienia. Jednocześnie w imieniu klienta oświadczam, że jest otwarty na propozycje z Pani strony, które mogą doprowadzić do ugodowego zakończenia sporu. Odpowiedzi, akceptacji przedstawionej propozycji lub zgłoszenia alternatywnej oczekuję w terminie 7 dni od daty doręczenia niniejszego pisma. Ten pismo zostało doręczone 13 października. Nie było żadnego doręczenia. 21 października była ta bandycka akcja, w której przerzucano Oreo przez płot, które to zresztą mogę pokazać, bo mam wszystko nagrane.
Czyli podsumowując, próbowałeś się z nią porozumieć, chciałeś nadal mieć opiekę wspólną nad tym psem, dlatego nie zwróciłeś jej tego psa.
Znaczy ja nie miałem problemu, tylko powiedziałem, żebyśmy się dogadali.
I
Po prostu po ludzku mówię, dogadajmy się. Ale no widzisz, no nie dało się rozmawiać, no już naprawdę starałem się rozmawiać takim spokojnym tonem, a ona swoje, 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 swoje i koniec, swoje, swoje, swoje i koniec. No nie dało się, no jak do ściany, no nie będę murą, głową muru nie przebiję.
jak tak patrzę na to wszystko, na te twoje zbieranie dowodów, na te twoje, no też mając w pamięci wasze powroty, czy to w ogóle ma sens? Bo też to użeranie się o psa, ja wiem, że to jest pies, że więź twoja z psem, ale czy to masz taki sens, żeby tak się męczyć w życiu?
Może i nie ma sensu, może i będę za jakiś czas tego żałował. Może wiele osób powiedzieć, że no, z perspektywy osób trzecich, co za idiota, ugania się za jakimś kundlem, ale nie wiem, ja jestem nauczony czegoś takiego, że jeżeli kogoś się kocha, jeżeli z kimś się jest, jeżeli za kimś się staje, to idzie się zawsze do końca i się pomaga i się walczy, bo ja wiem, jak Oreo też kocha mnie, jak ona się cieszy, kiedy jest ze mną, jak się czuje. I teraz tak naprawdę to Sylwia zabiera jej część osoby, którą ona pokochała, do której się przyzwyczaiła. Wiemy, jakie są psy. Jeżeli ktoś miał psa, bądź miał psy, wie, jak psy reagują. I ja chcę tylko walczyć o to. Ja mówię, nie zważam o to, co ktoś sobie o mnie pomyśli. Może powiedzieć ktoś, że jestem idiotą. Skierowań na badania psychiatryczne mam już chyba tysiące od ludzi, ale mnie to kompletnie nie rusza. Ja mogę też pójść na badanie psychiatryczne i pokazać, że jestem zdrowy i pokazać opinię.
Oczywiście zachęcam was, żebyście zostawili suba i łapkę w górę. No i oczywiście wpadajcie na Instagrama Przeambitni.